Czytanie z księgi proroka Ezechiela. Wstąpił we mnie duch i postawił mnie na nogi. Potem słuchałem tego, który do mnie mówił. Powiedział mi: Synu człowieczy, posyłam cię do synów Izraela, do ludu buntowników, którzy mi się sprzeciwiali. Oni i przodkowie ich występowali przeciwko mnie aż do dnia dzisiejszego. To ludzie o bezczelnych twarzach i zatwardziałych sercach. Posyłam cię do nich, abyś im powiedział: tak mówi Pan Bóg, a oni, czy usłuchają, czy nie, są bowiem ludem opornym, przecież będą wiedzieli, że prorok jest wśród nich. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Do Ciebie, Boże, wznoszę moje oczy. Do Ciebie, Boże, wznoszę moje oczy. Do Ciebie wznoszę oczy, który mieszkasz w niebie, jak oczy sług są zwrócone na ręce ich panów, jak oczy służebnicy na ręce jej pani. Tak oczy nasze ku Panu Bogu naszemu, dopóki nie zmiłuje się nad nami. Do Ciebie, Boże, wznoszę moje oczy. Zmiłuj się nade mną, Panie, zmiłuj się nade mną, bo mam już dosyć pogardy. Ponad miarę nasza dusza jest nasycona szyderstwem zarozumialców i pysznych pogardą. Do Ciebie, Boże, wznoszę moje oczy.
Paweł chełpi się ze swoich słabości. Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, aby nie wynosił mnie zbytnio ogrom objawień, dany mi został oścień dla ciała, wysłannik szatana, aby mnie policzkował. Dlatego trzykrotnie prosiłem Pana, aby odszedł ode mnie, lecz Pan mi powiedział: wystarczy ci mojej łaski. Moc bowiem w słabości się doskonali. Najchętniej więc będę się chełpił z moich słabości, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Dlatego mam upodobanie w moich słabościach, w obelgach, w niedostatkach, w prześladowaniach, w uciskach z powodu Chrystusa. Albowiem ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, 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 alleluja. Duch Pański spoczywa na mnie, posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł do swojego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze. A wielu, przysłuchując się, pytało ze zdziwieniem, skąd on to ma i co za mądrość, która mu jest dana, i takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im, tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony.
I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu. Jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, przyszedłeś do swego rodzinnego miasta. Słuchając Ciebie, pytali ze zdziwieniem, skąd mu się to wzięło, co za mądrość, skąd mu jest dana i cóż za cuda dzieją się przez jego ręce. Ale przecież to jeden z nas. Tak, znamy jego matkę, jego krewnych. A może tak chce nam powiedzieć, że jest lepszy niż my? Nie. Jest jednym z nas. I tak, Panie Jezu, skąd my to znamy? Tak, z życia codziennego. Nie lubimy, kiedy ktoś jawi nam się jako mądrzejszy i to ktoś bliski. I wiemy, że jest niedobrze, kiedy mąż postrzega żonę jako mądrzejszą, inteligentniejszą. Może w waszym przypadku to się nie sprawdza, ale z doświadczenia terapeutycznego mogę powiedzieć, bardzo jest niedobrze, jak żona więcej zarabia niż mąż. Ona jest lepsza zawodowo. Nie. Tak, Panie Jezu, tacy jesteśmy. Nie lubimy ludzi, którzy są od nas bardziej inteligentni. Tak, w ogóle żyjemy w świecie konkurencji. Tak, żeby tylko być pierwszym. Jeśli nie można być pierwszym czymś dobrym, to można się wyróżnić w czymś złym. I tak powstają gangi. Tak, którzy uczą, to wiedzą, że uczniowie, którzy mają słabe stopnie, tworzą takie grupki i tam pokazują, jak są silni. Ach, potrafią tego inteligentniejszego tak Potrafią po prostu zbić, bo są silni. Chcą czymś zaimponować. Taki jest człowiek, Panie Jezu, Ty wiesz, Ty wiesz. I tak też potraktowano Ezechiela, o którym pierwsze czytanie dzisiaj mówi. Kim był? Był kapłanem w czasach niewoli babilońskiej. I za co go nie lubili? Za co? Bo się wymądrzał, bo zaczął wypominać i mówić, że to sami są winni niewoli, bo odstąpili od przykazań Bożych. I tego strasznie się nie lubi. Kiedy ktoś wypomina błędy, moje błędy, takiego nie da się lubić. Tak. Tacy byli ludzie, do których był posłany Ezechiel. Ludzie o bezczelnych twarzach, zatwardziałych sercach. Tak. I do takich prorok był posłany. Posyłam cię do nich, abyś im powiedział. Abyś im powiedział. To mówi Pan Bóg, a więc nie sam prorok, ale Pan Bóg przez niego mówi. I tak oto jakże historia lubi się powtarzać. Czy żyjemy w czasie niewoli? Gdybym to powiedział tak oficjalnie, że jesteśmy w niewoli, o, jakie byłyby sprzeciwy, ale, ale głupoty gada. Może w sensie fizycznym nie tak bardzo, ale w sensie duchowym, czy jesteśmy wolni? Czy jesteśmy w sensie duchowym wolni? Kto nami rządzi? Czy rządzi nami Bóg? Panie Jezu, czy Ty rządzisz? Na to pytanie chcemy sobie odpowiedzieć. Czy Ty jeszcze w świecie rządzisz? Obiektywnie tak. Ale czy ludzie dają Ci posłuch? Wystarczy dobrze się przypatrzyć naszym najbliższym, tak, w naszych rodzinach. Kto rządzi? Kto rządzi naszymi dziećmi, wnukami, <clears throat> naszym mężem, żoną? Kto rządzi?
To trochę tak usprawiedliwia nasze zachowania, jeśli powiemy to, to diabeł nim rządzi, a więc mąż jest niewinny, tylko diabeł wszystkiemu jest winien. Tak jest w dzisiejszym świecie. Ale żeby on mógł działać, to trzeba się podporządkować, zgodzić się. A co jest bardzo ważne, żeby rozpoznać te sytuacje, w których on działa. Jak powiem, że diabeł zwycięża wtedy, kiedy za dużo oglądamy telewizję, siedzimy przed internet, różne gry, to się ludzie oburzą. Gdzież tam diabeł? To ja! Ale to zwycięstwo jest nie Pana Boga. I to są to znaki niewoli. Tak. Żyjemy w świecie niewoli duchowej, podporządkowani mass mediom. Chcemy sobie dzisiaj powiedzieć, jakie są najważniejsze, najważniejsze pytania. Bo tych najważniejszych pytań ludzie nie lubią słuchać i ona nie odpowiadać. To pytanie, skąd się bierze? Skąd się bierze zło? Ale też skąd się bierze dobro, miłość? I to są te najważniejsze pytania, na które chcielibyśmy odpowiadać w naszych rodzinach. Szukajmy odpowiedzi. Skąd się bierze dobro? Po czym je rozpoznać dobro? Jak odróżnić dobro od zła? I tutaj wciąż to samo <clears throat> powtarzamy, po prostu <clears throat> studiować dekalog. I zawsze do tego samego pytania wracamy. Czy ten dekalog jest przedmiotem naszych rozmów? Tak, chcemy wychować dobre dzieci. Sprawdzamy teraz, koniec roku szkolnego, jakie zdobyły oceny. Cieszymy się z bardzo dobrych. Ale to, co najważniejsze, nie podlega ocenom, ocenom szkolnym. To, co najważniejsze, to właśnie, czy przestrzegam prawo Boże. Czy przestrzegam?
Czy myślę o moim początku, od Boga wszystko pochodzi, i o końcu. Ile czasu poświęcam Bogu, ile czasu ludziom. Jeśli powiemy, że Bóg jest najważniejszy, to od razu powstaje pytanie, no dobrze, a po czym to poznać, że Bóg jest najważniejszy? Tak. Najprościej to jest zrobić taki rachunek sumienia z czasu. Ile czasu na co przeznaczam? I wtedy, kiedy Bóg będzie na pierwszym miejscu, odpowiednio czas Mu poświęcimy, to wtedy dopiero zobaczymy drugiego człowieka. Drugiego człowieka. I wtedy postawimy sobie pytanie, ile czasu poświęcam mojej żonie, moim dzieciom. Nie chodzi tylko o to, ile czasu zarabiam, ale ile czasu spędzamy razem. To są takie podstawowe pytania. I dobrze jest teraz o tym pomyśleć w czasie wakacji. Dzieci nie chodzą do szkoły. Mamy więcej czasu, żeby z nimi przebywać. I wykorzystajmy też ten czas na takie rozmowy. Mówmy o tym, czym jest ta nasza wiara, którą wyznajemy. Modlę się za wszystkich ludzi, aby zanim pomyślą, jak żyć, najpierw odpowiedzieli sobie na pytanie, po co żyć. Ciebie prosimy.
Módlmy się o pokorę i prawdziwą miłość. Ciebie prosimy.
Módlmy się o zbawienie wieczne dla księdza Andurczoka, Antoniego Pieczki, Antoniego Bartoszka i wszystkich, którzy pracowali w naszej parafii i z którymi się spotkali w naszym życiu. Ciebie prosimy.
Módlmy się za ludzi, którzy są daleko od Pana Boga. Ciebie prosimy.
Módlmy się, aby w naszych rodzinach nigdy nie zabrakło miłości. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich ludzi, którzy wypoczywają na urlopach, aby nie zapomnieli ani dzieci, ani dorośli, że od Pana Boga nie ma żadnych wakacji. Ciebie prosimy.
Módlmy się także za naszego zmarłego parafianina, księdza Andrzeja Bujara. Ciebie prosimy.
Módlmy się za dusze w czyśćcu cierpiące, aby dobry Bóg udzielił im swego miłosierdzia i przyjął ich do swego Królestwa Niebieskiego. Ciebie prosimy.
Boże, Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.